Rolnik szuka żony, brutalna napaść na gospodarstwo Marka. Rolnik szuka żony dzisiaj, 4 listopada, 10:01, udostępnij, komentuj. Uczestnik programu Rolnik szuka żony podzielił się z mediami przykrym doświadczeniem. Marek Walczak liczy straty po brutalnej napaści na jego gospodarstwo. Co dokładnie się wydarzyło? Marek Walczak brał udział w 3 edycji programu Rolnik szuka żony. W jednym z niedawno udzielonych wywiadów podzielił się smutnym doświadczeniem. Okazało się, że na jego gospodarstwo napadło stado wilków. 50-letni mężczyzna w rozmowie z portalem Pomponik przyznał, iż poniósł spore straty. Wszystko wydarzyło się w okolicy Gietrzwałdu, gdzie rolnik zamieszkał wraz z żoną Julią i ich dwuletnim synem Frankiem. Walczak postanowił zapobiec podobnemu zagrożeniu w przyszłości, jednak jego możliwości finansowe są niewystarczające do tego, by odpowiednio zabezpieczyć gospodarstwo. W wywiadzie Marek zdradził, iż konieczne jest wybudowanie stajni dla koni, które do tej pory były trzymane na wolnym wybiegu. Rolnik szuka żony 3. Marek planuje zbiórkę pieniędzy. Marek Walczak w rozmowie z Pomponikiem przyznał, iż chciałby zorganizować zbiórkę, a uzyskane w ten sposób fundusze przeznaczyć właśnie na zabezpieczenie swojego gospodarstwa przed atakami dzikich zwierząt. Rolnik szuka żony. Adrian pokazał zdjęcie z nową partnerką. Rolnik szuka żony, była uczestniczka krytykuje program. Marek Walczak był jednym z uczestników 3 edycji programu Rolnik szuka żony. Mężczyzna wprawdzie nie znalazł miłości w randkowym show, ale wkrótce po emisji Rzasz w telewizji udało mu się nawiązać znajomość z młodszą o 18 lat Julią. Obecnie para wychowuje syna Franciszka. Zobacz również, Rolnik szuka żony 8, rozpacz Izy po decyzji Kamila. Co ja sobie wyobrażałam? Rolnik szuka żony 8, Kamila bezlitośnie krytykowana, żaden mężczyzna z nią nie wytrzyma. Rolnik szuka żony 8, Kamila cała we łzach. Rozszlochana Iza, 7. odcinek. Więcej newsów o filmach, gwiazdach i programach telewizyjnych, ekskluzywne wywiady i kulisy najgorętszych premier znajdziecie na naszym Facebooku Interia Film. RMF INTERIA. Udostępnij, komentuj, dowiedz się więcej na temat Rolnik szuka żony 3, gospodarstwo, Marek Walczak zakupy.